Cześć, witajcie. Znów wtorek, dzień targowy. <laughs> A ja znów idę targać grzyby, no jeżeli będą jakieś. Piękne popołudnie, ciepło, dwadzieścia siedem stopni, no kurde, wrzesień, wrzesień na razie mamy piękny. Super jest. No i co, no, taka pogoda zachęca tylko do spacerów i żeby wyskoczyć na grzybki. Idę szybkim krokiem, żeby zdążyć jeszcze zanim się ściemni całkiem. Idę na bagienko. Bagienko jest położone właśnie tak trochę w dole. Yy, taką wydmą zasłonięte. Yy, I żeby właśnie coś tamkolwiek jeszcze widzieć, no to troszeczkę muszę się śpieszyć, tak? No chociaż słoneczko, nie wiem, o której osiemnasta trzydzieści zachodzi. Także, no ile mam tam? Może kilometr do bagienka i będę na miejscu, także coś tam jeszcze zdążę i nawet dookoła obskoczyć. Zobaczymy, co tam będzie. No. Także póki co obczaimy. Może kozaczki już ruszyły. W zeszłym roku tam w okolicach dwudziestego, chyba to było czwartego września kosiłem, ale może w tym roku już coś się zaczęło, skoro inne grzybki gdzie indziej już rosną. Dobra. Tyle na szybkim wstępie i ciśniemy do przodu. No i jest pierwszy grzybek dziś. Idę tak tutaj po drodze do tego bagienka. No tu taki kozaczek rośnie, stareńki już. Nikt go tu nie zauważył przez weekend, ani wcześniej. Mięciusi. No. Obok jakiś grzybeczek jeszcze. Dobra. Zostawiamy kozaczka i idziemy dalej. Chyba młodego tutaj nie będzie żadnego w pobliżu raczej. Może młody właśnie już ktoś dojrzał. Nie ma, idę dalej. No słuchajcie, jaka miła niespodzianka po drodze na bagienku. Tutaj takie piaski. Już wydma się tu pomału zaczyna. Tam do przodu się ciągnie. A ja tu pod sosenkami. Proszę, trzy prawuski mamy. Mamy trzy prawuski. Jeden. Drugi. No, ciekawie. Oj, ciekawe, czy to coś będzie na bagienku. Skoro tu na tej suchocie są prawdziweczki, tu trzeci, proszę bardzo.
Jeżeli ludziska tam na bagienku nie wyzbierali, jeśli ruszyły, to może mi uda się coś zebrać. Się rozejrzę tu dookoła jeszcze. Na chwilę. No to jak będę wracać, to może ewentualnie jeszcze tutaj po tych piaskach pochodzę. Będzie widniej troszkę. A teraz będę cisnąć na bagienko. Dobra, nic na razie nie, nie widzę w pobliżu zasięgu wzroku. Wezmę te prawdziweczki, oby były zdrowe tylko. I biegnę na bagienko. Słuchajcie, z tamtych trzech prawdziweczków, no, jeden cały robaczywy, dwa kapelusze w miarę zdrowe. Jeszcze w domu je przejrzę, jak coś to pójdą na suszenie. Ale tu po drodze zobaczcie, jak pięknie tutaj. Na góreczce sobie tak u podnóża w zasadzie góreczki rośnie. Piękny prawdziweczek. Super w tym słoneczku się tu prezentuje, co? Eleganci. Eleganci. To trzeba mu fotkę pstryknąć. Jest foteczka. Czy tak? O. Dobra. Chyba więcej nie widać. No ale może jeszcze coś po drodze tam będzie. Po drodze do bagienka. Wykręcimy go. Pójdziemy dalej. Uuu, powiem wam, o nie, już czuć, że korzonek twardawy. Mówię miękkawy, przepraszam. Także dobra, wyłączę się, żeby lepiej go obrać. A później wam opowiem, czy był zdrowy. Słuchajcie, tu już grzybiarze przygotowani na poranny atak. Puste wiaderka czekają tylko. Padną do lasu i będą kosić. <laughs> Dobre. No, oby tylko coś im urosło. No. A ja lecę dalej. Prawdziwek z góreczki niestety robaczywy był. Szkoda, wielka szkoda. Deszczu, deszczu, chcemy deszczu. Dotarłem na bagienko. Słuchajcie, no. W zeszłym roku jak tylko wszedłem tutaj na brzegu bagienka, no to już było kilkanaście sztuk. Teraz nie widzę żadnej jeszcze. Także albo za sucho, bo śladów nie widać po koszeniu żadnych, albo jeszcze może za wcześnie. Może jeszcze za wcześnie.
Zobaczymy, może w przyszłym tygodniu to ruszy. Tak jak w zeszłym roku to było. No bo tu jest, no powiem, wilgotno. O, jest coś. O, są jakieś, są jakieś sztuki. Oj, czyżby? Czyżby, czyżby? Coś tutaj mamy. O, jest jeden. Drugi mały. Chyba się pomału coś zaczyna. Ale w zeszłym roku to one były ładniejsze. Może przez to, że tak sucho. O, tu jest kolejny. Ha, ha, ha. Je, jeszcze dwa. Chyba trafiłem, powiem wam. Chyba trafiłem. Dobra. No to będziemy szli do przodu bagienkiem. Starą ścieżką znaną. I zobaczymy, co to będzie. Tutaj ten, zobaczcie, jeszcze jeden. O. Fajnie, fajnie. No, troszkę mi wróciła nadzieja. Nadzieja wróciła, że coś może być. Tylko na razie same te siwki, no. Wtedy były i te ciemne łebki, i te różnokolorowe. No dobra, ale do przodu pójdziemy, może coś się znajdzie. Tu z drugiej strony jeszcze było troszkę. Jeden, drugi, jeszcze dwa. No i tamten wcześniejszy. Także troszeczkę już ich jest. Dobra. Skosimy i zobaczymy. Tamte wcześniejsze zdrowiutkie, powiem wam. Wilgotno tutaj mają, to muszą być w miarę zdrowe. Tylko takie kruche trochę, o, się korzonek ułamał. Suche troszkę są. Dobra. Mhm. O. Kozaczki są. Także kolejny popołudniowy wypad po pracy. Na razie zapowiada się ciekawie. Mam kolejne. Na razie same siwe się trafiają. Same siwe na razie są. Widzicie go tu na dole? Okej. Tu kolejny. O.
Tutaj jakaś... Ej, uciekło mi z głowy, jak to się nazywa ten grzybek. O, tu jest jeszcze jeden mały siwek. O, o, malutkie siwki się zaczynają pomału. Może i te inne też jeszcze trochę i ruszą. No. O. I tutaj ładniusi, tak? O. Mamy. O. Mamy buciek, bukiecik z kozaczków. <laughs> Proszę bardzo. Ładnie tak. No i super. Zobaczcie tutaj. Tak jak mówiłem, takie kępy. O, tam widzicie go? Takie kępy właśnie tutaj są. O, tam dalej kolejne widzę. Tutaj na kępie mchu przy brzozie. Kolejna ekipa. Jest wilgotno, bo jak klękam na tym mchu, to kolano już mokre mam. O, takie maluczkie wychodzą. O, ten zostawimy. Tego zostawimy. Tutaj jest jeszcze jeden. O. O, tam do przodu kolejny. Widzicie go? Podejdę do niego. O. O, a tam jakie sztuki ładne. Zaraz do nich podejdziemy. Cofniemy się tylko do tego. Tutaj z tyłu, w trawie. O. Tamtego jeszcze weźmiemy. O, proszę bardzo. O, jagódki jeszcze jakieś wiszą, widzicie? O, no tutaj też roślinka zwana potocznie bagno rośnie. Tak. Ale zapach ma intensywny, powiem wam. Bardzo ładnie to kwitnie, jak tutaj byłem wiosną. Super kwitnie.
Dobra. Obejdziemy tutaj. Lunie. O, tu jakie dwie sztuki rosną. Patrzcie. No nie, chyba będzie kozackie popołudnie. Popołudnie kozackie. Dobra. Pójdziemy po tamte dwie sztuki. Tu się kryją. O, tu są jeszcze trzy sztuki. Cztery, pięć. O, no zobaczcie. Tutaj te dwie, tam jeden. Tutaj kolejny. Tu trzy. O. No ładnie, pięknie. Bardzo pięknie. Okej. Dobra, zbierzemy je. I się rozglądam dalej. Zobaczcie tutaj, jakie dwa maluszki. Hmm. Chyba się zaczynają. Trzeba będzie jeszcze pojutrze przyjść. Jutro do dentysty muszę iść. Nie wiem, czy wam wspominałem. Nici z zakupu gimbala. Kaska zarobiona, ostatnie grzybki. Na dentystę muszę, musi iść, bo plomba mi wypadła. Także. Ale może coś jeszcze zostanie z tego, co może nieduża taka plomba malutka, to może dentysta nie weźmie za dużo. O i zobaczcie, ile już kozaczków w jednym miejscu. No, super. No słuchajcie, są ciemne łebki. Pierwsze ciemne łebki są. I to cztery sztuki. A tu ktoś w ogóle przycinał jednego. O, kurde. Zostawił korzeń. No, nie wolno korzenia zostawić. Tu zobaczcie, jaki ładny. Jeden ciemny łebek. O, piękniusi. O, tego nie widziałem wcześniej, czyli mamy pięć sztuk. Drugi. Dwie sztuki. Mamy trzeciego.
Mhm. Super, super. A tutaj o, czwarty i piąty. To mi się podoba. Tak jak one tutaj rosną przy tych, na tych kępach. Piękny to jest widoczek. A wy jak uważacie? Super, nie? O, tu się jeszcze jeden schował, widzicie go tam? Pod trawami. O, super. No. Super widoczek. Super. Dobra. Wykręcamy i patrzymy dalej, póki widno. I zobaczcie, w jednym miejscu sześć sztuk ciemno, ciemnogłowych kozaczków. No, fajnie. Rozglądam się dalej. Słuchajcie, jest kolejny ciemnogłowiec. Trochę taki jaśniejszy, bo więcej słońca tu ma. No, kolejny jest. Tam chyba do przodu widziałem jeszcze jednego. Zaraz zobaczymy. O, a tutaj już widać tą żurawinę. Się położy tutaj też żurawina. Pójdę dalej. To tam dalej też jest więcej tego z owocami. To wam jeszcze raz pokażę. Wtedy jak pokazywałem, mam o, tutaj siwy jeszcze jeden. Jest siwy. Tu drugi siwy. O. Widzicie? Tak. Tutaj gdzieś był ten ciemny. O, tu dwa siwki jeszcze. Nie no, ludzisko, ale trafiłem. Chyba trafiłem w moment. Tu gdzieś się ukrywał jeszcze ten jeden. O, tu jest siwy jeden jeszcze. Tutaj mały jest jeden. A ten potrącony był. To raczej nie przeze mnie, chociaż kto go wie. Ale tu jest, o, tu jest ten, co się ukrywał. O.
No i zobaczcie. Pokrążyłem dookoła kępy. Już sześć sztuk kolejne. A siódmy. Ten ciemny. No. Ładnie. Bardzo ładnie. Widzicie? Zobaczcie. Kolejne sztuki. Po drodze znalazłem. No po drodze, no kręcę się tutaj, znalazłem kolejnych kilkanaście siwych. A tu kolejny. Ale ciemna główka. A ten już taki trochę nakrapiany delikatnie. O. Widzicie? Super. Dobra. Muszę iść w tamtą stronę, bo tam widniej. Tutaj mamy kolejne siwki. No już na kępie przy brzozie. Tutaj drugi się schował w dole troszkę. No. Także tu jest bardzo piękny teren na te kozaczki. Tylko chyba, chyba jeszcze troszeczkę trzeba poczekać, nie wiem. Może w weekend ruszą całkiem. Jeszcze jest mało, no. Tylko trzeba może wyprzedzić ludzi i jednak pojutrze tu zajrzeć. W weekend to wszyscy tu mogą przyjść. No, także chyba pojutrze tu zajrzę, bo tam chyba kolejne widzę. Słuchajcie, wyszedłem tutaj, gdzie jest jeszcze trochę jaśniej. A tutaj spotykam w większości same takie większe sztuki. Niestety robaczywo, robaczywych dużo jest. Także też dużo już w takich skupiskach jak na początku nie ma. Nie wiem, przez to może, że tu jest widniej. Możliwe. No nic. Pójdę w tamtą stronę, tam na tą groblę, gdzie prawdziweczki rosły w jagodach. Zobaczymy. Może jeszcze jakiś prawdziweczek na koniec, bo już się robi ciemnawo. Już słoneczko za, zaszło za wydmę, więc będę musiał wracać pomału. No. To na razie. Póki co. Idę, już wyszedłem z bagienka. Idę tą groblą sobie tutaj wzdłuż bagienka. I trafił się drugi podgrzybeczek. No, tu już jeden jest. Lampą przyświecam, żeby było lepiej widać go. Tu już jeden. A tu jest jeszcze drugi podgrzybeczek. O. Bo tu już słoneczko nie dociera. Tam za wydmą jeszcze w miarę jest widno. Ale tu już tak słabo, więc doświetlam. No i dwa podgrzybeczki mamy.
I podgrzybeczki się zaczynają, proszę Państwa. Dobra, jednego prawdziwka też znalazłem, ale był robaczywy. Nic, ale pójdę do przodu, bo one tam, te co wcześniej znajdowałem, to tam dalej kawałek były w, w tych trawkach. Zobaczymy. No jak coś, to pójdę już do domu, znaczy się w stronę samochodu. Słuchajcie, są nawet czerwone kozaczki. To w tym miejscu, gdzie zawsze znajdowałem. Bardzo dobrze. Jest jeden. U, korzonek mu zażarło coś. Coś go obżarło tutaj mocno. Dobra, ale tamten jest ładniutki. O, a tu jeszcze jeden mały. Go rozdeptał prawie. O, zobaczcie. Jest maluch. Mhm. Jest maluszek. O, no nie, tu są jeszcze trzy. Ale kurde, jakbym lampy nie zaświecił, to bym ich nie zauważył. O, ale ekstra. Tak właśnie tutaj w tym miejscu zawsze rosły. O, zobaczcie. Tak. I tam jeszcze jeden. To takie małe te kozaczki są. Wieczór się zbliża, komary zaczynają atakować. No i te cholerne meszki też. Mówię, te wszy jelenie też tu atakują. Dobra, patrzę pod nogi. No, tego przecież jeszcze bym nie... Nie. No. Tak. No i tu jest ten naj, największy. O, zobaczcie. No. Tu jeszcze taka sztuka rośnie. O. Nieźle. Na koniec spacerku. Chociaż kto wie, co tam jeszcze po drodze będzie. Bo tam pójdę do przodu. I tak łukiem wrócę tam. No ładnie. Słuchajcie, no. Ile ich tu mamy? Jeszcze tutaj zajrzę w te jagody. Tu jeszcze zajrzę.
No, zobaczcie. Trzy, sześć sztuk czerwonych jeszcze po drodze. Sześć. Dobra, do przodu. Zobaczcie, jaki fajny zmierzch nad bagienkiem. Tam jakie ładne niebo tam u góry. No i tym pięknym widokiem żegnam się w to wtorkowe popołudnie z wami. Grzybków troszeczkę udało mi się, zanim się ściemniło, troszeczkę się udało zebrać. Nie wiem, czy to będzie widać. A widać będzie, o. Jest trochę kozaczków. Jakieś podgrzybeczki się trafiły, tak? O, przyświecimy. No, pełne, pełnego koszyka nie ma, jak to było w zeszłym roku. Ale może one właśnie tu dopiero ruszają, tak? Może właśnie dopiero ruszają. Więc, więc tak jak mówiłem, w czwartek tutaj zajrzę. Ech, może, może będzie już więcej, tak? No, a jeśli nie, to widzimy się zapewne w weekend. Pojadę, jeżeli córka będzie mogła, też zabiorę ją, to pojedziemy tam na miejscówki, gdzie byłem w sobotę i w niedzielę. No, także miłego wieczorka, trzymajcie się. Ale pięknie pachnie, po prostu grzybnią, tak pięknie pachnie, no i tym lasem całym tutaj super. Ładnie jest. Cieplutko, cichutko. Dobranoc.